Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. 2 dni temu obiecałem Wam bitwę Batchatem 12T i to jest właśnie ta bitwa, o której mówiłem w garażowym rentgenie. Mamy autostradę w trybie bitwy standardowej. Gram tutaj z członkami naszego klanu, z Major Payne'em i z Griffinem. Ustaliliśmy, że jedziemy na lewą stronę i ja postaram się pospotować na mojej ulubionej miejscówce, a oni postarają się zadbać o to, żebym na tej miejscówce był bezpieczny. No właśnie, bardzo często na tej miejscówce na randomie, gdy nie ma się wsparcia ze strony teamu, ginie się bardzo szybko. Więc szybciutko tutaj podążam sobie lekko w prawo w mój krzaczek, mając nadzieję, że no ten AMX z teamu przeciwnego tak szybko nie zdąży dojechać na swoją miejscówkę. Dokładnie tak. Teraz już zaświeciła się Pantera 8-8. Jest to jeden z najlepszych graczy teamu przeciwnego. Wyłowił już bułę. Wyłania się AMX, o którym właśnie myślałem, że będzie jechał w tym kierunku. Tu poprosiłem moich plutonowych o zdjęcie tego AMX-a, bo gdy nie pomogliby mi, mogłoby się okazać, że AMX podjechałby troszeczkę wyżej, wyspotował mnie i taką salwę, jaką zaliczył AMX, zaliczyłbym ja. Mam 1500 po spocie, 3 wyświecone pojazdy. Mamy w rogu na A1 dwie panterki 8-8, które są topowymi graczami teamu przeciwnego. Tu akurat zobaczcie, no mamy losowanie na samym dole, co nie dziwi, bo w formacie 3-5-7 nie spotkałem się, żeby trzyosobowy pluton był losowany na topie, więc jeśli gracie w trzyosobowym plutonie, w najlepszym wypadku może was wylosować na topce w formacie 5 na 10, ale nastawiałbym się raczej na ciągłe losowanie na dole. Tu widać Brytyjczyka, który miał ochotę podjechać. Mnie już łapy zaświerzbiały. Stwierdziłem, że no muszę sobie troszeczkę postrzelać. A bardzo często oddawanie strzałów z tej miejscówki kończy się tym, że zostajecie wyspotowani, leci salwa i jest po was. Nawet wystarczy to, że gracze w teamie przeciwnym są dość dobrymi graczami i będą wiedzieli, z którego miejsca spotujecie, mogą tam polecieć blindy. Tu ten wutek mnie bardzo ciekawi. Jest to pojazd, który także jest potężnym zagrożeniem. Jeśli gra ze 128, to ma 270 czy 280 penetracji, 560 na pocisk, a jeśli ze 150 to 750, więc uderzenie od niego naprawdę może boleć.
Wutek całe szczęście wdeptany w trawnik, już go nie ma. Tu dwie panterki AMX, czyli topowi gracze teamu przeciwnego. No te panterki, nie powiem, że mnie tam odrobinkę nie kusiły. Jednak zastanawiałem się, czy by sobie tam nie strzelić. Dokładnie tak, łapsko świerzbi. Panterka jedna była, panterka druga była. Trzecia niestety pudło. No mógłby wystawić dupsko. Zostaje jedna pestka, przeładować, nie przeładować, ale stwierdziłem, że nie. Rykoszet. <clears throat> No efektywność moja jako strzelca tutaj nie jest zbyt dobra, ale swoje zrobiłem. 1100 uszkodzeń mówi o tym, że się już spłaciłem. 4200 po spocie także uważam było bardzo dużą pomocą dla teamu. Griffin spadł, nie wiem od kogo tam dostał bułę. Major bardzo odważnie jedzie, zjechał tą 30, ale no podjeżdżając tam pod górkę może wyrwać. Tutaj Skorpion, jedna była w Skorpiona, druga nie weszła, trzecia także. Zniknął mi Skorpion, chciałem jeszcze raz, ale niestety strzał do trupa. Tam major podjeżdża pod górkę. Mamy grilla. I major od kogo dostał? Od artylerii. Tu miałem ochotę w tego grilla sobie posłać parę pocisków. Jeden wszedł, no niestety następny już nie. To także 400 HP i widać tylko piksel. No mogłoby wejść, ale niekoniecznie musi. Grilla wdeptali mi w trawnik. Trzeba podjechać w stronę ich kapa. No mamy tutaj bardzo komfortową sytuację, 9 do 6, więc przewaga trzech pojazdów, 3000, no nawet teraz 4000 przewagi w HP, 5 prawie, więc jest bardzo dobrze. Tu major, z tego co pamiętam, mówił mi, żeby skracać, ale ja stwierdziłem, że jednak bardzo bezpiecznie objadę sobie to naokoło. Artyleria i tak najprawdopodobniej kampi w rogu lub gdzieś na C0. I jak? Dokładnie tak, jest nasza artyleria. Bułka, ale nie trafiłem. Następny pocisk mnie wszedł, ale artyleria no pół dupy mi urwała. Za to dobiłem ją, czyli dostałem od artylerii za 460, stłukłem ją za 500, więc Można powiedzieć, że odgryzłem się. Zostały dwa pojazdy, T32 i E3, które zostały już osaczone w mieście. Tak naprawdę nie liczyłem tu na to, że jeszcze uda się zadać jakiś strzał, no bo mówię, przy takiej przewadze to nasz team już musiałby być jakiś ślepy. Tu widzę E3 walczy z E4. Starcie tytanów i od jednego i od drugiego buły potężne. Zobaczcie, 850, 770, no taką bułę dostać to boli. T32 tyłem. Szczęśliwie udało się jeden pocisk oddać. Teraz stwierdziłem, że no na pewno ta E3 jest zajęta E4, mnie oleje. Jeden strzał pod gąskę, drugi, trzecim udało się go zjechać. I koniec bitwy. Mamy ponad 2000 zadanych obrażeń, więc jest dość fajnie. Była to pierwsza masterka, która mi wpadła na tym pojeździe. Przy okazji pierwsza odznaka biegłości. Mamy wsparcie. Mamy tak, 2350 zadanych obrażeń, 1468 expa z tabelki, więc topowy exp i trzecie obrażenia czołgiem lekkim na dychach. Uważam, że jest to naprawdę niezły wynik. 27 oddanych strzałów, 19 trafień, kurczę, momencik, bo system stawiałem, 19 trafień, 14 penetracji, 2350 zadanych, 1500 z ponad 300 metrów, czyli z przysłowiowej kampy, 7 wyspotowanych pojazdów, 8 uszkodzonych, 2 zniszczone, 4600 po spocie, przejechane 2,23, 6,5 minuty bitwy, 48 tysięcy kredytów na czysto, więc uważam naprawdę fajny wynik. Myślę, że bitwa Wam się podobała, pokazała możliwości tego pojazdu. No na pewno tych bitew fajnych na tym pojeździe będę miał jeszcze sporo, bo 600 tysięcy expa do nagrania przede mną, więc będzie trzeba tym pojazdem grać jeszcze bardzo dużo. Zapraszam do oceny materiału, subskrypcji kanału. Żegnam Was, cześć.